Chciałam Państwu bardzo serdecznie polecić film Chrzciny do pracy z młodymi ludźmi, licealistami, licealistkami, ponieważ to jest film, który przedstawia wielką historię, często taką właśnie anonimową, pomnikową, też nudną i taką nie do końca zrozumianą dla młodego człowieka przez pryzmat opowieści o normalnych ludziach, czyli przez pryzmat mikrohistorii. Więc mamy dramat rodzinny, który się rozgrywa w miejscu, jakich pewnie w Polsce wiele, a jednocześnie ta rodzina zostaje dotknięta bardzo brutalnie przez wielką historię, to znaczy musi się zmierzyć z wprowadzeniem stanu wojennego w Polsce. I z jednej strony mamy opowieść o relacjach rodzinnych, o trudnych relacjach, tak, i o różnych problemach czy wyzwaniach, z którymi się ci ludzie muszą zmierzyć, ale z drugiej strony mamy bardzo konkretną opowieść o historii, o realiach życia w PRL-u, o dramatach ludzi, którzy czasami faktycznie stawali po różnych stronach tego politycznego też sporu i takich opowieści pewnie w Polsce było całkiem, całkiem sporo. Mamy też bardzo konkretną wiedzę a propos tego, jak to wprowadzenie stanu wojennego wyglądało, jakie miało konsekwencje brutalne i bardzo bezpośrednie i bardzo też szybkie, więc z tym młody człowiek też zostanie. Jednocześnie to jest film, który jest dosyć powolny, co w dobie TikToka <laughs> zakładam, że może być ryzykowne, ale jednak daje przestrzeń i czas do tego, żeby zastanowić się nad tym, co oglądamy. Ten film zostaje, ten film pracuje w naszych głowach i myślę, że on poza walorami takimi typowo, jeśli chodzi o edukację historyczną, ma bardzo fajny walor po prostu lepszego zrozumienia człowieka. I z tym Państwa zostawiam. Myślę, że to może być bardzo ciekawa praca i na pewno refleksje Waszych uczniów i uczennic będą inspirujące i być może zaskakujące.
W filmie Chrzciny dominuje motyw ukrywania prawdy. Życie rodzinne bohaterów pełne jest tajemnic, niedopowiedzeń, tematów tabu, cenzurowania czy nawet hipokryzji. Ich wskazanie i omówienie to zadanie na lekcji języka polskiego, która rozwinie kompetencje odbiorcze uczniów. Ale motyw ten przydać się może też na godzinie z wychowawcą. Co czasami ukrywamy albo tłumimy w sobie dla dobra sprawy i dlaczego nie jest to najlepsze rozwiązanie? Takie pytanie na otwarcie klasowej dyskusji może doprowadzić uczniów do wielu ważnych refleksji na temat ich relacji rodzinnych, przyjacielskich czy miłosnych.
Filmy potrafią w piękny sposób zilustrować wartość budowania relacji międzyludzkich, otwartości na drugiego człowieka, czy wartość pozytywnej komunikacji. Czy tak jest w przypadku filmu Chrzciny?
To jest raczej film o braku porozumienia. To jest film, w którym pokiereszowani emocjonalnie, psychicznie bohaterowie radzą sobie z tymi ranami wewnętrznymi zupełnej samotności. Ale czy to film o samotności? Też nie. W każdej scenie bohaterowie ze sobą dyskutują, rozmawiają, wchodzą w interakcję, próbują sobie tłumaczyć rzeczywistość, próbują uzasadniać własny punkt widzenia. Jak się okazuje jednak, same interakcje, rozmowy, dysputy, dyskusje, dywagacje, samo gadanie to za mało, żeby zbudować prawdziwe, głębokie porozumienie. Główna bohaterka gorliwie wierzy, że jeśli zorganizuje się wielkie wydarzenie rodzinne, jeśli zamknie się rodzinę w jednym domu, oderwie ją, odetnie od świata, to że to porozumienie da się zbudować. No, ponosi ona klęskę i klęskę ponoszą tak naprawdę wszyscy bohaterowie. Ten film może być mocnym doświadczeniem dla młodych ludzi. Myślę, że może być nawet lustrem, w którym pewnie z niepokojem mogą rozpoznać obraz swój własny albo obraz swojej rodziny. Dlatego pochylałabym się nad tym filmem z dużą ostrożnością i uważnością, ale jednak myślę, że warto. Mimo że ten film nie daje jasnych recept, to jednak jest rodzajem przestrogi. Przestrogi, żeby ze swoimi problemami nie próbować radzić sobie w samotności, żeby otwierać się do ludzi i próbować budować kontakt, ale żeby nie opierać go na frustracji, na złych emocjach, przede wszystkim na pustych frazesach i pustych gestach. Serdecznie polecam pracę z tym filmem.
Film może posłużyć również jako bardzo ciekawy punkt wyjścia do dyskusji o tym, jaki wpływ mają na nas kultura, tradycja, religia. Każdy z bohaterów chrzcin musi jakoś ustosunkować się do tych zjawisk, znaleźć swoje miejsce, odnaleźć swoją rolę. Jest to też polane takim lekko absurdalnym, troszkę kojarzącym się z pisarstwem Mrożka sosem, natomiast nie brakuje w tym satyrycznym obrazku powagi i wzruszeń.
Chrzciny Jakuba Skocznia pokazują historię nieodległą, ale niemożliwą do przeżycia dla współczesnego młodego odbiorcy, co czyni ten film atrakcyjnym dla niego. Może to być humor słowny i sytuacyjny, może to być korowód bardzo barwnych, wyrazistych postaci, ale może to być także zastosowanie chwytu synekdochy, czyli ukazania obrazu polskiej rodziny jako miniatury polskiego społeczeństwa. Z perspektywy dydaktyki polonistycznej na chrzciny Jakuba Skocznia można spojrzeć jako na okazję do poruszenia problemu satyry.
Satyra jako gatunek literacki powstała w antyku. Był to utwór wierszowany, epicki, ale także o bardzo wyrazistych tendencjach dydaktycznych. To sprawiło, że współcześnie trudno mówić o satyrze jako o gatunku literackim. Jest on nieaktywny w tej sferze. Pojawia się natomiast jako gatunek publicystyczny, obecny zarówno w kolorowych magazynach, jak i we współczesnej prasie codziennej. W szkole mówimy o satyrze przede wszystkim przy okazji omawiania utworów Ignacego Krasickiego. Są one jednak prawdopodobnie dla współczesnego młodego człowieka niezbyt atrakcyjne, ponieważ nie pozwalają przeżyć tego, co stanowiło o esencji satyry w XVIII wieku. Nie powodują uśmiechu, nie pozwalają solidaryzować się z autorem, ani polemizować z nim, z racji tego, że przedmiot krytyki Ignacego Krasickiego jest bardzo odległy w czasie, a sama forma krytyki, wierszowana oraz wyrażona XVIII-wiecznym językiem, jest trudna do zrozumienia. Chrzciny Jakuba Skocznia dają szansę polskim młodym odbiorcom zobaczenia, jak to jest być w samym sercu żywiołu satyryczności. Z jednej strony chrzciny przedstawiają obraz polskiej rodziny ze wszystkimi sporami, kłótniami, antagonizmami, obłudą wszechobecną na każdym kroku. Z drugiej strony możemy podejść do tego obrazu jak do synekdochy polskiego społeczeństwa i wpisać ją z perspektywy polonistycznej dydaktyki w cały długi szereg obrazów właśnie takiego przedstawiania rodziny, który jest obecny zarówno u Gombrowicza, u Mrożka, jak i u Redlińskiego. Jeżeli popatrzymy na satyryczność tego filmu, możemy także dostrzec, że Skoczeń zastosował pewne mechanizmy sprawiające, że ta konwencja estetyczna przestaje być tylko i wyłącznie domeną doraźnej publicystyki. Zastosował ironię, groteskę, które podnoszą rangę humoru zastosowanego w satyryczności, ale także sięgnął po psychologizację i realizm, które pozwalają patrzeć na postaci zaprezentowane w tym filmie nie tylko jak na typy, ale także jak na pełnokrwiste postaci.
Seans chrzcin to doskonała edukacyjna okazja, także dlatego, że film ma naprawdę szansę trafić w gusta młodych odbiorców. Pod pewnymi względami chrzciny przypominają uwielbiane przez młodzież odważne kino Wojciecha Smarzowskiego, ale w nieco łagodniejszym wydaniu. Jestem przekonana, że taka forma spodoba się niejednemu licealiście i zachęci do rozmowy na podejmowane przez twórców tematy.